Mało, mało miejsca zostało. Wszyscy pomieścimy. Teraz po startach, więc parę minut po 11 jest wędkę. One chce poznać świat Gordona. Dlaczego?
Mini maraton to jest to przedszkole maratonu, które my proponujemy wszystkim, szczególnie też paniom. To jest 20-30 km, które naprawdę jest do przejechania. To trzeba sobie po prostu rozłożyć równo siły i to się da przejechać. Poza tym, jak się nie da przejechać, to my zawsze pomożemy. Na trasie jest mnóstwo osób z obsługi, zabezpieczenia medycznego, bufetów, także nie pozostawiamy nikogo sobie samym na trasie, także myślę, że to też jest istotne. Także tylko brać rower, kaski, startować.
Jakie ja mam szanse w ogóle gonić je? To co mam stać i czekać, aż tutaj będzie miejsce ewentualnie.
Krzywult, Daria Wójcik, Maria.
Maraton jest dla mnie dyscypliną dodatkową, aczkolwiek jest to bardzo przyjemne oderwanie się od takiego prawdziwego ścigania. To znaczy nie no, oczywiście w maratonie też można się naprawdę ścigać, ale to akurat są amatorskie imprezy i bardzo fajnie, że takie są. Nam się to bardzo podoba. My jesteśmy takim teamem właśnie osób, takich typowych amatorów. Lubimy tu przyjeżdżać. Ja generalnie lubię w maratonach to, że jest dużo ludzi, że można spotkać taką ekipę. Ja się tu naprawdę czuję, jakbym weszła między swoich. I to jest to. I jadę na trasie i jest bardzo dużo takich sympatycznych zachowań. Jedzie się obok kogoś, można się dużo nauczyć od innych.
No, w ogóle jest fajnie.
No myślę, że najpierw trzeba zacząć trochę delikatnie, jakieś parki, laski, żeby w ogóle pokochać ten sport, a potem spróbować no, troszkę tej rywalizacji po prostu poczuć i w tym momencie myślę, że jak się raz uda, to potem już to wciąga, jak narkotyk. Jest to fajna sprawa, tak sobie w plenerze pojeździć, poszaleć i troszeczkę tego wysiłku z siebie dać.
W tym roku drugie, 2 lata temu startowałam, troszkę pojeździłam w maratonach, z tym, że miałam roczną przerwę, dlatego że rok temu urodziłam dzidziusia, śliczną córeczkę. I tutaj po prostu człowiek inaczej oddycha, można poznać fajnych ludzi, jest całkiem inna atmosfera. Każdemu polecam, każdej przede wszystkim kobiecie. Jeżeli siły i czas mi to dadzą, to na pewno bym chciała być coraz lepsza i troszkę, no nie wiem, no może nie będzie czasu na rower, no to troszkę pobiegać, żeby tą kondycję jednak złapać. Zwłaszcza, że no, ja jakoś tam sobie radzę w tych maratonach. My z mężem wciągnęliśmy w to szwagra mojego i teścia, więc wszyscy jeździmy w czwórkę na maratony. Jak jakiś wypad w górki, to również w czwórkę.
Kobiety mają tak samo prawo uczestniczyć w takich wyścigach jak i mężczyźni.
Super, jest rewelacyjnie. To jest najlepsza rzecz na wyścigach.
Czy to jest element, który trzeba ćwiczyć?
Chcąc zjeżdżać z dużych właśnie gór, to musi być sprzęt do tego przystosowany.
Już.
Systematyczne treningi przede wszystkim przez całą zimę i do tej pory cały czas trenuję. Zawsze lubiłam jeździć na rowerze i myślę, że to dużo inicjatywy z mojej strony. Ja uważam, że dlaczego kobiety nie mogą się brudzić i to jest sport dla wszystkich, nie tylko dla kobiet, dla mężczyzn. I nie widzę w tym nic złego, że przyjeżdżamy na metę brudni i po prostu liczy się satysfakcja z pokonania terenu, z pokonania warunków, jakie nas spotkają.
Coraz więcej pań jeździ na rowerach. Myślę, że coraz więcej pań będzie brało udział i bierze udział w takich imprezach. Myślę, że coraz lepiej się czują. My staramy się wszystko zrobić dla nich właśnie tak, żeby się czuły tutaj dobrze, żeby na trasie były otoczone opieką, na mecie, żeby czekał na nie napój, jedzenie i wiele, wiele innych rzeczy. I myślę, że to wszystko powoduje, że panie coraz chętniej biorą udział.